To, co dotychczas było tylko marzeniem, staje się rzeczywistością. Widzew rozpalił zmysły nie tylko łódzkich fanów, a całej piłkarskiej Polski. Transfer Andiego Zeqiriego, szwajcarskiego snajpera z kosowskim ogniem, stanie się nie tylko rekordem klubu, ale i drugim najdroższym dealem w historii Ekstraklasy. Kulisy tej operacji to scenariusz pełny napięcia i zwrotów, prywatne odrzutowce, nocne rozmowy w Szwajcarii i determinacja, która może wynieść Widzew na europejskie salony. Oto opowieść o transferze, który może okazać się prawdziwym trzęsieniem ziemi z epicentrum na samym sercu Łodzi. W piątek, 5 września o godzinie 17 z lotniska w Lubinku startuje prywatny jet, a na pokładzie elita Widzewa. Robert Dobrzycki, miliarder i rozkochany w Widzewie właściciel klubu oraz Mindaugas Nikolicius, litewski mistrz skautingu. Cel? Sion, Szwajcaria. Tam, gdzie czeka Andi Zeqiri i jego agenci. To niezwykłe negocjacje, to misja specjalna. Widzew walczy z czasem, gdyż okno transferowe zamyka się już jutro, 8 września i z rywalami, bo Zeqiri odrzucił oferty z Cypru, gdzie machano mu przed nosem Ligą Mistrzów. W Sion trwa poker o wysoką stawkę. Dobrzycki i Nikolicius rzucają na stół wizję. Andi, w Łodzi będziesz gwiazdą, a w Widzewie rozniesiesz ekstraklasę. Kibice śledzący lot na Flight Radar szaleją na X. Euforia wypełnia serca fanów. Jet Dobrzyckiego w akcji, to będzie hit, wypisują widzewiacy. Sobota przynosi kolejny zwrot akcji. Dobrzycki wraca do Polski sam. Jest moment trwogi, ale na darmo. Nikolicius pozostał w Szwajcarii, aby dopiąć szczegóły. Misja zakończona sukcesem. Umowa z KRC Genk klepnięta za nieco ponad 2 miliony euro. Rekord Widzewa i drugi najwyższy transfer w historii Ekstraklasy, zaraz po 3 milionach Legii za Mileta Rajowicza. Idziemy dalej. Wieczorem gruchnęła wieść. Zeqiri leci do Łodzi z Nikoliciusem. Prywatny odrzutowiec ląduje, a Szwajcar wysiada na polskiej ziemi, gotowy na testy medyczne. Media od gol.pl po belgijskie Sudinfo huczą. Widzew bije rekordy. Na X kibice wpadają w szał. Zeqiri w Łodzi to nasz król strzelców. Fora i media społecznościowe zalewają memy z jetami i hasła Dobrzycki jak James Bond.
Ten transfer to nie tylko kasa, to status ambicji Widzewa. Klub, który jeszcze niedawno błąkał się w środku tabeli, teraz będzie grać jak równy z równym z gigantami. Dobrzycki, miliarder z wizją, w lecie sprowadził graczy za rekordowe sumy, a Zeqiri to wisienka na torcie. Pokaz mocy. Negocjacje w Sion to majstersztyk. Widzew pokonał kluby z Ligą Mistrzów, oferując Szwajcarowi rolę lidera w ataku. Transfer za 2 miliony plus to nie tylko rekord klubu, ale i sygnał dla futbolowej Polski. Łódź wraca do gry o wielkie cele. Belgijski dziennikarz Sacha Tavolieri napisał na X: Widzew ma umowę z Genk za 2 miliony euro, Zeqiri na miejscu, finalizacja w godzinach. To potwierdza, że deal jest na ostatniej prostej. Już dziś, 7 września, Zeqiri ma przejść testy medyczne. Jeśli wszystko pójdzie gładko, podpis na kontrakcie pojawi się jeszcze przed zamknięciem okna transferowego. Być może w niedzielę wieczorem lub w poniedziałek rano. Widzew z pewnością przygotuje wielkie show na prezentacji. Debiut? Już 14 września przeciwko Arce Gdynia. Z nowym trenerem Patrykiem Czubakiem i budżetem Dobrzyckiego klub marzy o top 5, a nawet podium, by już w kolejnym sezonie wrócić do europejskich pucharów. Może Ligi Konferencji, a może nawet Europa League. Kibice na X już snują piękne wizje. Ale Ekstraklasa to dzika liga, fizyczna, zadziorna, pełna pułapek. Zeqiri musi się wpasować, a Czubak zgrać ekipę. Jeśli to się uda, Łódź ma przed sobą niezwykłe miesiące. Jeśli nie, Dobrzycki z pewnością ma w zanadrzu kolejne petardy. On jest w tym na poważnie. Andi Zeqiri, szwajcarski napastnik z bałkańskimi korzeniami, to przykład talentu, który szybko wspiął się po szczeblach piłkarskiej drabiny. Jego kariera to mieszanka włoskiego polotu, szwajcarskiej precyzji i angielskiej ambicji. Zaczynając od skromnych początków w ojczystej Szwajcarii, Zeqiri szybko zwrócił uwagę wielkich klubów jak Juventus, a jego droga prowadziła przez Turyn, Brighton i Augsburg. W swoim CV ma wiele sukcesów na różnych szczeblach. W maju 15 roku, mając zaledwie 15 lat i 11 miesięcy, w barwach Lausanne wszedł na boisko w meczu Challenge League przeciwko Le Monde, stając się najmłodszym debiutantem w historii klubu. W 2018 roku został nominowany do Golden Boy Award, organizowany przez renomowany Tutto Sport. To było tuż po jego debiucie w seniorskiej piłce i wypożyczeniu do Juventusu. Dowód na to, że już wtedy był uważany za obiecujący talent.
W styczniu 2020 roku podczas gali Swiss Football League Award Night Zeqiri zgarnął prestiżową nagrodę za najlepszego zawodnika Challenge League sezonu 18-19. To wyróżnienie podkreśliło jego rolę w awansie Lausanne Sport do Ekstraklasy i przyciągnęło uwagę skautów z całej Europy. 2021 rok był przełomowy. W Premier League z Brighton wziął udział w sensacyjnym zwycięstwie 3-2 nad Manchesterem, co było pierwszym triumfem nad City od 32 lat. Następnie, będąc 22-latkiem, zaliczył debiut w seniorskiej kadrze narodowej Szwajcarii w wygranym meczu z Grecją. W kadrze U21 zagrał na Mistrzostwach Europy, gdzie jako podstawowy zawodnik zaliczył świetne występy, w tym w wygranym spotkaniu z Anglią. Podsumowując, Widzew z historią czterech mistrzostw i występami w Lidze Mistrzów pokazuje, że czas powrotu do glorii jest teraźniejszością, a Zeqiri to as w rękawie, który może zmienić balans sił w Ekstraklasie. Czekamy na oficjalne potwierdzenie, ale jedno jest pewne. Łódź znów żyje futbolem, a Widzew ma przed sobą świetlaną przyszłość.